Witam was, widzowie, serdecznie na dzisiejszej transmisji, ostatniej już z Iławy. Nie powiem, że mnie to nie cieszy, bo cieszy mnie to f tak naprawdę. No serio, cały czas chodzę teraz na siłkę, cały czas. Jeszcze dzisiaj idziemy z Amarem. Sparingi zrobimy, co wy na to, widzowie? Muszę wam pokazać te, patrzcie. Zajebiste, co? Patrz, jaki wzorek egipski. Widzowie, Amar ma w końcu kompa. W końcu doszło do tego, że ma komputer. Ale wiecie co, jaki jest problem teraz? On ma taki monitor, że jak odpala gierkę w Full H D, to mu wypala. A gdzie ty jesteś? A idziemy już?
Chcesz już iść?
No.
Dobra.
Blok podaj.
Brać jakieś rzeczy, kurwa, czy jak?
No bierz, bierz, no.
Co mam wziąć? Ja nigdy nie byłem na siłowni.
No nie wiem, kurwa, spodenki jakieś na zmianę, koszulkę? Koszulka najważniejsza. Odbierz duraga, no bierz, bierz.
Dobra, dzwonię do Jana.
Dobra, dobra, elo. Halo widzowie. O, działa, działa, działa. Ten jara i kosa jak kurwa ten.
Jak kurwa co?
Jak nie wiem co, jak debil. Dobra, wjeżdżamy. Co? No i good. No i dobra. Bomba dla ciebie wjeżdża.
On będzie potem tak latać.
Ja myślę, że cię wykurwis.
Mało mi zrób, ja nie lubię.
Dobra, dobra. Bo normalnie się bierze dwie miarki, to tobie damy jedną i chuj, nie? Żeby cię nie wyjebało.
No.
Dobra, wal. I to bez popijania. Dobra, z popijaniem, bo się popija, popija się. <laughs> Popija się.
To się tak pewnie nie robi.
No przysięgam ci, że tak się robi, kurwa.
Czekaj, bo przecież się wzrzygam tu zaraz, zanim zaczniemy trening.
Hmm? Całe, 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 no całe, kurwa! Ej, dobra, ty to, co ty odpierdalasz w ogóle? Ej, co ty odpierdalasz? No wyjeb to całe, kurwa.
Kurwa, nie
On, on, on to kurwa człowieku raz, na trzy razy to robi.
Co ty robisz? Weź wal to na raz, człowieku, jak antybiotyk.
No.
Co ty, jak wódkę, ty to... Jak on to wie? Wiesz, jak to cię wykurwi, że mi się chce żygać?
Bo wiesz, ile trzeba normalnie się bierze?
Dwie miary.
Jedną trzecią miarki. A całą.
Już naturalny X.
Jest ze mną śliwa i inne zawiste mordy.
Gdzie ty zapierdalasz tym rowerem, kurwa? Wyobraź sobie,
że przed pałami spierdalam.
Ty jak leci! Ej, jak można tak długo jechać szybko, kurwa?
Nowy Giancik to tak. Bez rąk.
To jest, człowieku, zerowa oporność tego rowerka.
No ta. No ta. A to na rozgrzewkę, idioto, zrobiłeś, kurwa.
Będę żygał, nie?
Czemu? <laughs> Będę zigą. Koniec rowerka na dzisiaj. Cze- poczekać na ciebie, czy idziemy już?
Ja mam jeszcze trzy minuty, nie?
No dobra. No co ty, kurwa?
Czemu mnie tak nogi kolą?
Co?
Nogi mnie kolą.
Co, ścigamy się? <laughs> Nie, tak. Robisz tak, palce. No. Tutaj dajesz barki do, kurwa, jak najbardziej stary do dołu. I robisz tak, pa. Tutaj palce do góry i podnosisz i piętę wbijasz w ziemię. Czyli tak. Teraz dwa, trzy, trzy, trzy. Ej, dobra, jest tragedia, kurwa. Dobra, dawaj, dawaj.
Co?
Teraz skakanka. Skaczę do ciebie. Uważaj, żeby się nie zajęć. Wow! A musisz tak trzy minuty. Wow! Złe!
Dobra, jest git, jest git.
Dobra jest, no teraz ja. Dobra, co robimy? Ławę, a robi? Ławę ci robimy, dawaj, chodź.
Gdzie? Samą sztangę?
No, no, rozgrzewka.
No.
Tak z pięć razy.
Samo to?
Tak, pięć razy.
Do klaty, niżej.
Dwa.
No szybko, szybkie ruchy. I wypchaj, no.
Trzy. W dół powoli i do góry.
I do góry szybko.
Fu.
O.
Ostatni raz. Fu. Dobra, odłóż.
Super, i odłóż, no.
Ciężki jak skurwysyn.
Co?
Ciężki jak skurwysyn.
Jak to?
Jak skurwysyn.
No ale pięć razy zrobiłeś.
Dawaj, wstawaj, człowiek.
Czemu ten patyk jest taki ciężki?
Że jak założysz inne ciężary, to żebyś się nie złamał. To jest pięćdziesiąt, nie, to jest czterdzieści.
czterdzieści kilo.
To jest czterdzieści kilo.
A to się nie spierdoli? Nie trzeba tego przykręcać?
Nie, jest git, jest git.
Nie, no jak?
Jo, jak ja tak do boku wezmę.
Ja...
Luz, luz. O no. Dobra.
I ile razy?
Odłóż.
No i tyle, czterdzieści. Ile to było dla ciebie? Dużo?
No tak, nie, git.
No.
Jeszcze bym dwa razy przykuł.
No to luz, to dawaj, wstawaj.
Wstawaj, lecimy. Słucham?
Ja sześćdziesiąt wypierdolę.
sześćdziesiąt wypierdolisz?
Wy, swoją wagę, no. Git, wyjebie.
Trzymam za ciebie kciuki.
No dawaj. Lecisz z tym. Lecisz z tym, kurwa. Lecisz, kurwa.
Weź sobie kciuki tak tutaj się kończymy.
Lecisz z tym, kurwa.
Tak samo, nie?
Lecisz z tym, kurwa, murzyn. Lecisz z tym, kurwa. Rozpierdalaj to.
Góra.
Co?
Góra, góra.
Nie dotknąłeś klaty, kurwa.
Jo.
No nie dotknąłeś.
A ile to było?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt?
No. Dasz radę. Dobra, Jano, trzymaj kamerę, ja, ja go mentalnie wesprę. Kurwa, będziesz jebaną ciotą, rozumiesz? Masz to kurwa podnieść, masz udowodnić każdemu, kurwa, rozumiesz? Każdemu, kurwa.
No!
Ej, jakie to jest pojebane. Przysięgam, że tylko dotknąłem. Ja nic nie zrobiłem, ja tylko dotknąłem.
Ale to jest tak, a to tak jest, no.
To są magiczne dwa palce, kurwa.
Było?
Było, było, ale nie wiem, czy dotknąłeś klaty znowu.
Było. Dobra, starczy. Jak widzowie? Ja te pięćdziesiąt bym zaliczył. Te pierwsze próby. Bym zaliczył.
Ja bym zaliczył, bo ja myślę, że jebniesz to pierwszy raz w życiu to robiłeś, nie?
Te pierwsze. No ta. Pierwszy raz.
Siedem. Dawaj, osiem. Jeszcze dwa. Za mamę.
Za mamunię?
I za tatusia.
Co ci kurwa się stało?
No, <laughs> co mu jest?
Co ci się stało, kurwa?
No, no, już.
Co?
Git, jest git.
Ty.
Zgit?
Jest git.
Git, no. Gdzie ja mogę zrobić przysiad do chuja?
Dawaj na worek.
Na worek? Dobra, to dawaj, chcesz?
No.
Dawaj, wariacik. O kurwa. Łe, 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 ty. Kurwa, ty, ty, ty. Mike Tyson. Ej, dobra, ej. Ej, dobra, co jest, kurwa? Ty nie masz, kurwa, ksywy Odesania?
Dobrze? Dobrze?
No w chuj.
Bita śmietanka.
<laughs>
Przyszła gwiazda. Oli troli. Dawaj kurwo na tego. Dawaj sobie tam zajebiemy ten sparring. Przy ławce, przy ławce, no.
Tam? Tutaj? Koniecznie nie będzie lagowało, masz?
Ej, dobra, widzowie, prezentacja zawodnika, spójrzcie na niego. Kurs dwa zero po media treningu.
Dla mnie jest jeden dziesięć.
jeden dziesięć na ciebie jest?
No.
A to przepraszam, nie zauważyłem kursu.
Wronek jest underdogiem.
<laughs> To ten Creed? <laughs>
Dobra, on ze szczęką wychodzi, ty. Tu może paść knockout.
Patrzcie to, nie? On jest chory psychicznie.
Nie, ja zakładam po prostu.
Ile rund?
Ile rund?
A po ile?
Trzy rundy po minutę.
Nie, no za mało.
Dwie minuty.
Półtorej.
Po półtorej? Ja wezmę czas, czekajcie, widzowie. Jesteście gotowi? Start, poszło. Się leją. Temu... Ej!
Kurwa, ja nie chcę go bić.
Dawaj, bij go, normalnie.
Normalnie? No.
O kurwa. <laughs> Dawaj, dawaj, nie odkręcaj się, pół minuty jeszcze. dwadzieścia sekund. Dawaj, dawaj, dziesięć sekund, charakter, dawaj. pięć sekund. Stop, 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 stop. Pierwsza runda, jest git, jest git. Do narożników, panowie. Jesteście gotowi? Dobra, start jest. dziesięć sekund. Po głowę. pięć sekund. Czas, koniec.
Lecimy.
Lecimy, dobrze jest. Dawaj, dawaj, Amar, woda, chodź.
Ostatnia runda zaraz.
Ostatnia runda. Dobra, start, leci.
Dawaj, dawaj, walcz, walcz, Amar. Dawaj, dawaj. Jeszcze dwadzieścia sekund jeszcze. Czekaj, jeszcze piętnaście sekund. Liczenie? <laughs> Dobra. Raz, dwa, trzy, siedem, osiem. Jesteś gotowy? Dobra.
Ile jeszcze?
piętnaście sekund. Trzy, cztery, start. Dobra, czas. Brawo panowie, ładnie polecieliście.
Dobrze w chuj, dobrze w chuj.
Ładnie w chuj polecieliście.
O kur... Taką pizdę dostałem, że mi odcięło wzrok na sekundę.
Wronek, jak go oceniasz?
Koniec treningu na dziś.
Dobrze, chuj, nie spodziewałem się. Nie spodziewałem, ale jedną na scenę mi zajebałeś, nie czuję.
Ja ci powiem... Nie no, tam teraz się trafił. A ty jaka seryjka poszła na te doły, człowieku.
O, od niego?
No.
No, taka no, bez kitu.
Ej.
Jestem dumny w chuj.
Zajebiste.
Ja nigdy w życiu, stary...
O ja pierdolę.
Ja nigdy w życiu bym nie wytrzymał.
Tak wchodziła ta wątroba, nie?
No.
O ja pierdolę. Pierwszy raz chyba tak dostałem, nie?
Tak?
Także weszła, nie?
No. Kondy kondycja i będziesz rozpier... Co?
Będę żygał.
Co? To idź tam do łazienki, tam jest łazienka. Dobra, dziękuję wam za tego streama. Yy, to był ostatni stream w Iławie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Kocham was.